Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. W imieniu minister do spraw społeczeństwa obywatelskiego, przewodniczącej Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego, pani minister Agnieszki Buczyńskiej zapraszam do wysłuchania krótkiego oświadczenia w związku z zakończoną kontrolą w Narodowym Instytucie Wolności. Oddaję głos pani minister.
Dzień dobry Państwu. Chcę dzisiaj powiedzieć Państwu coś bardzo ważnego. Organizacje pozarządowe stoją na pierwszej linii walki z wszelkiego rodzaju niesprawiedliwościami, ubóstwem, zmianami klimatycznymi czy z kwestiami związanymi z dyskryminacją. Są głosem niesłuchanych. Są też światłem w beznadziei. Przekraczają granice możliwości, by wspierać najsłabszych i najbardziej potrzebujących. Bez nich Polska byłaby krajem mniej solidarnym, mniej demokratycznym, mniej sprawiedliwym i przede wszystkim też bardziej obojętnym na los swoich obywateli. Dlatego chciałabym Państwu dzisiaj powiedzieć dość jednoznacznie, że każda próba sabotowania lub osłabiania organizacji społecznych przez polityków, którzy grali nieczysto, w mojej ocenie to bezpośredni atak na serce naszej demokracji, na organizacje pozarządowe. Jedną z moich pierwszych decyzji po objęciu urzędu było zlecenie kontroli jednego z programów w Narodowym Instytucie Wolności. Niestety wyniki audytu potwierdziły moje obawy. Wykazały poważne nieprawidłowości dotyczące nieuczciwych praktyk w obrębie instytucji. Poprzednie władze zamiast umacniać i wspierać rolę organizacji pozarządowych, wybierały niekiedy drogę manipulacji i nie do końca uczciwych praktyk, w tym w delegowaniu, rozdystrybuowaniu środków dla organizacji pozarządowych po kluczu politycznym. Takie działania nie tylko podważają naszą wspólną walkę o lepszy świat, ale również niszczą fundamenty zaufania, solidarności, które są niezbędne do naszej wspólnej pracy. Nie możemy i nie będziemy tego dalej tolerować. Dlatego po podpisaniu wyników kontroli Narodowego Instytutu Wolności podjęłam decyzję o zwolnieniu dyrektora odpowiedzialnego za dotychczasowe działania w trybie natychmiastowym.
Od dziś chciałabym zapewnić, że nie ma już wpływu na żadne programy, które prowadzone są w ramach Narodowego Instytutu Wolności. Od dziś nie będzie także takich działań, które niestety miały miejsce. Muszę się tu odwołać niestety chociażby do paneli eksperckich. To tam bardzo często przedstawiciele próbowali zmieniać oceny wniosków. Działo się to w następujący sposób, że niekiedy organizacje, które po ocenie eksperckiej w rankingu nie miały zostać dofinansowane, czasami nawet wnioskiem dyrektorów Narodowego Instytutu Wolności były wnioskowane o zwiększanie tej punktacji, żeby to dofinansowanie otrzymać. Ja sięgnę tutaj, szanowni państwo, do raportu z kontroli. On też będzie dostępny w BIP-ie, więc też z tego co wiem, mamy na miejscu wydrukowane kilka egzemplarzy dla państwa. To z tych przykładów można powiedzieć, że w raporcie kontroli wpisane jest, że na posiedzeniu panelu ekspertów w dniu 21 lipca 2021 roku PRO 1A edycja 2021 dyrektor Narodowego Instytutu Wolności zaproponował, by dofinansować dodatkowych 8 wniosków. W wyniku głosowania panelu wnioski te otrzymały 97,5 punkta i znalazły się na liście wniosków zakwalifikowanych do dofinansowania. Kolejny przykład z panelu, gdzie to eksperci ze środowiska organizacji pozarządowych wnoszą, że proces jest nieprawidłowy i podnoszą takie argumenty. W panelu nie uczestniczą wszyscy oceniający eksperci, więc nie można uznać, iż wśród wniosków znajdujących się w liście rezerwowej nie znajdują się wnioski bardziej wartościowe, bardziej merytoryczne od zgłoszonych przez ekspertów w trakcie panelu. Nie jest możliwym także przez ekspertów sprawdzenie dodatkowych 27 wniosków, czy prawie 30 w godzinę. Tu jest szereg nieprawidłowości, które opisuje ten raport z kontroli. Budzącym wątpliwości jest też szereg innych elementów, które tu Państwo znajdziecie, ale jeszcze jeden przykład Państwu podam. To jest kwestia dokumentowania, losowania w ogóle osób do paneli eksperckich. Okazuje się, że podczas kontroli nie mogliśmy uzyskać, zespół kontrolujący nie uzyskał dokumentu, bo takiego nie było, czyli dokumentu, który byłby potwierdzeniem losowania na etapie tworzenia składu panelu ekspertów. I zespół kontrolny pisze: na listach wylosowanych ekspertów pojawiają się często te same nazwiska, co biorąc pod uwagę liczbę wszystkich ekspertów jest mało prawdopodobne, a wręcz niemożliwe. Takich niestety działań znajdziecie Państwo sporo w tym całym raporcie. Nie sposób i nie miejsce, żeby wszystkie je tutaj Państwu wymieniać.
Niestety warto też zwrócić uwagę, że odpowiedzialność za to, co się działo w Narodowym Instytucie Wolności, za to ponosi również sam były minister, obecnie poseł Gliński, który przez 6 lat funkcjonowania Narodowego Instytutu Wolności, a przypomnę Państwu, jego jedną z ról było nadzór nad Instytutem Wolności, nie przeprowadził tam żadnej kontroli. Działania naprawcze wynikają z naszej zasadniczej postawy. Nie możemy i nie będziemy tolerować żadnych form nieuczciwości i nieprawidłowości. Jest to krok w kierunku zapewnienia przejrzystości i odpowiedzialności, które są kluczowe dla odbudowania zaufania społecznego dla organizacji społecznych. Ja wierzę bardzo mocno w siłę naszego społeczeństwa i w to, że razem możemy przeciwstawić się wszelkim próbom podważania tej ważnej naszej wspólnej pracy. Dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek musimy stać razem w obronie organizacji pozarządowych i wartości, które reprezentują. Dlatego podjęłam decyzję o zastosowaniu specjalnych działań oczyszczających Narodowy Instytut Wolności, które w ciągu kilku dni też zakończą się rozpisaniem konkursu na nowe stanowisko dyrektora. Dzisiaj, żeby móc rozpocząć wszelkie działania związane z Narodowym Instytutem Wolności, podpisałam dokument powołujący nowego dyrektora w Narodowym Instytucie Wolności, pana Michała Brauna, ale pan Michał Braun jednocześnie w dniu dzisiejszym złożył rezygnację, która wejdzie w życie po 3 miesiącach, dlatego że naszym priorytetem jest przeprowadzenie otwartego konkursu w sposób maksymalnie transparentny i otwarty na nowego dyrektora Narodowego Instytutu Wolności. Każdy będzie mógł wystartować w tym konkursie. Zasady konkursu będą jasne i dostępne publicznie, aby każdy miał możliwość zapoznania się z kryteriami wyboru. Zapewniamy Was, że przy wyborze nowego dyrektora będzie kluczowe doświadczenie kandydatów, zarządzanie w sektorze publicznym i w organizacjach pozarządowych, ale także zrozumienie dla misji i celów Narodowego Instytutu Wolności. Dodatkowo każdy kandydat będzie oceniany na podstawie ich planów dotyczących dalszego rozwoju instytucji z naciskiem na zwiększenie efektywności, transparentności oraz na budowanie zaufania wśród obywateli i partnerów. Ten proces ma na celu nie tylko znalezienie odpowiedniego kandydata na dyrektora.
Ale przede wszystkim ma także na celu odbudowę zaufania do instytucji poprzez pokazanie naszego zaangażowania w wysokie standardy zarządzania i odpowiedzialności. Pielęgnowanie dobra to codzienna walka, wymagająca od nas wszystkich nieustannej determinacji i poświęcenia. To organizacje pozarządowe z odwagą stają na tej pierwszej linii batalii, przypominając nam, że każdy dzień jest szansą na budowanie lepszego jutra. I w takim działaniu organizacje pozarządowe będą we mnie i w nowym dyrektorze miały partnera. Obiecuję to Państwu, obiecuję to wszystkim organizacjom pozarządowym. Szanowni Państwo, czas na nową erę. Erę uczciwości i walki o wspólne dobro. Dziękuję bardzo i poproszę o zabranie głosu pana dyrektora Michała Brauna.
Bardzo dziękuję. Dziękuję pani minister za tą nominację, za powołanie mnie na dyrektora. Przez te najbliższe 3 miesiące będę tą funkcję sprawował jak dobrze tylko potrafię, we współpracy oczywiście z panią minister. Jestem przekonany, że nowy Narodowy Instytut Wolności wymaga zmian. My dzisiaj już nie tylko mówimy, że tak nam się wydaje, ale jesteśmy tego przekonani, bo mamy twarde dowody w postaci wyników kontroli, która była przeprowadzona przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, przez Departament Społeczeństwa Obywatelskiego. Po pierwsze, chciałbym uspokoić wszystkie organizacje, które czekają na środki, które czekają na wyniki konkursów prowadzonych obecnie w instytucie, czy też te, które czekają na ogłoszenie kolejnych konkursów. To wszystko będzie się działo, to wszystko będziemy prowadzić wspólnie z państwem, a wszystkie te organizacje, które potrzebują wsparcia merytorycznego, prawnego, będą ją od nas otrzymywać. Mam przed sobą 3 główne zadania. Pierwsza są to sprawy bieżące. Już jutro spotka się komisja konkursowa programu, największego programu grantowego Nowe FIO, gdzie pochylimy się, rozważymy propozycje wyników tego konkursu, a we wtorek spotka się Rada Narodowego Instytutu Wolności, z którą dyskutować będę nad przyszłością programu PRO, czyli tego programu, który był w tej chwili kontrolowany. Po drugie, audyt i kontrola. Naszym zadaniem jest sprawdzić, czy środki były wydawane w sposób właściwy i odzyskać wszystkie te fundusze, które wydane zostały wbrew przeznaczeniu. Ja sobie zdaję sprawę, że to jest swego rodzaju operacja na otwartym sercu, ale zrobimy wszystko, żeby żadna organizacja, żaden społecznik, społeczniczka, te organizacje, o których mówiła pani minister, w tym procesie w żaden sposób nie ucierpiały. I po trzecie, Czekają nas zmiany w Instytucie. Zaczynamy reformować programy Instytutu, zaczynamy konsultować, rozmawiać wspólnie z organizacjami pozarządowymi o tym, jak te konkursy w najbliższych latach mają wyglądać. I już za kilka tygodni ogłosimy nowy konkurs, nowy Korpus Solidarności, który będzie kontynuacją działań na rzecz rozwoju wolontariatu, ale w nowej odsłonie. Wiecie Państwo, że w 2023 roku na wszystkich operatorów regionalnych programu Korpus Solidarności wydano 1 800 000 złotych. Ale na galę wolontariatu w zeszłym roku Narodowy Instytut Wolności przeznaczył 2 600 000. Więcej niż budżet wszystkich regionalnych operatorów. Na tego rodzaju niegospodarność, na tego rodzaju podejście nie będzie miejsca już w Narodowym Instytucie Wolności, dlatego że każda złotówka z publicznych pieniędzy będzie przeznaczona w taki sposób, aby realnie promować aktywność społeczną i wspierać organizacje pozarządowe. Mówiąc o transparentności, o nowych standardach w Instytucie, muszę zacząć od siebie. I to właśnie dlatego dzisiaj złożyłem rezygnację, to znaczy złożyłem rezygnację z dniem 13 czerwca, która oznacza, że będę dyrektorem Narodowego Instytutu Wolności przez 3 miesiące po to, żeby przeprowadzić dobry, transparentny, otwarty konkurs, w którym też być może wystartuję, taką decyzję podejmę po pierwszych dniach pracy w samym Instytucie. Natomiast zapewniam też, że po tych 3 miesiącach zrezygnuję z ewentualnie przysługującej odprawy. Jeszcze raz bardzo dziękuję i dosłownie zaraz po tej konferencji prasowej udaję się do Narodowego Instytutu Wolności i zaczynamy pracę po to, żeby ten instytut zmienić, po to, żeby realnie rozwijał społeczeństwo obywatelskie. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, Paweł Balinowski, TVP Info. Pani minister, kilka pytań. Po pierwsze, mówiła Pani o tych nieprawidłowościach, to czy w związku z tym będzie zawiadomienie do prokuratury? Kolejna sprawa, te nieprawidłowości miały dotyczyć oceny wniosków, jak rozumiem, przyznawania dofinansowania różnym organizacjom. Jakie to były organizacje, o jakich pieniądzach mówimy, no i czy w związku z tą sytuacją te organizacje muszą się liczyć w którymś momencie z koniecznością zwrotu tych przyznanych dotacji, jeżeli okaże się, że one zostały przyznane nieprawidłowo?
Warto wspomnieć, że <clears throat> w ogóle raport z kontroli, który Państwo za chwilę będziecie mieli udostępniony, to jest raport tylko edycji programów PRO, czyli jednego z kilkunastu programów prowadzonych przez Narodowy Instytut Wolności.
W związku z tym kluczową rolą będzie dokonanie wewnętrznego audytu, który już, jak rozumiem, będzie w gestii nowego dyrektora i na bazie tego no, będą podejmowane stosowne decyzje, zarówno dotyczące ewentualnych zawiadomień do prokuratury, jak i związane z kwestiami no, organizacji, czy one na przykład w sposób właściwy, zgodnie z kryteriami wydatkowały środki, na co te środki pozyskały.
Następne pytanie.
Tomasz Zielenkiewicz, Polskie Radio. Pani minister, jak będzie wyglądało finansowanie i budżety? Czy one zostaną zwiększone? Czy te nowe konkursy, o których mówił pan dyrektor, będą kształtowane na nowo, być może dojdą nowe, w sensie czy budżet instytutu zostanie zwiększony, zmniejszony, na co będzie kładziony nacisk? Wiadomo, że teraz jest za wcześnie, żeby mówić o takich konkretach i szczegółach, ale na ile te zmiany będą, no powiedzmy sobie, daleko posunięte w stosunku do tego, co było poprzednio, by się te różne nieprawidłowości nie działy i żeby ten proces był transparentny, nieważne kto będzie w instytucie za rok, 2, 3, 5, 8.
Znaczy tak, pierwsza rzecz to nieprawidłowości nie wynikają z ilości środków, które znajdują się w Narodowym Instytucie Wolności, ale wynikają z tego, w jaki sposób w ogóle prowadzony jest Narodowy Instytut Wolności, zarządzany, jak ustalane są priorytety związane z regulaminami. Mamy teraz nową radę też Narodowego Instytutu Wolności, także ona też będzie pochylała się na pewno nad opiniowaniem nowych regulaminów. Jeżeli chodzi o środki budżetowe, mamy zagwarantowane w budżecie około 250 milionów dla organizacji pozarządowych. Te środki absolutnie zostaną uruchomione. Dzisiaj jesteśmy też w sytuacji, w której <clears throat> w momencie, kiedy objęłam stanowisko, wiele konkursów też już było rozstrzygniętych, czyli my wdrożyliśmy działania natychmiastowo, kiedy wiedzieliśmy, że mamy poczucie pewnych nieprawidłowości i ma odbywać się działanie związane z panelem eksperckim dotyczącym właśnie konkursu PRO. W związku z tym w tym celu zrobiliśmy kontrolę tego programu. Natomiast absolutnie to będzie dzisiaj wymagało od nowego dyrektora czy zastępcy dyrektora, będzie wymagało no, potężnych działań też wewnętrznych, sprawdzających, takich, które, zaznaczę, i myślę, że tutaj jest też duża wrażliwość na to ze strony zarówno nowego pana dyrektora, jak i pana zastępcy, takich, które nie będą ze szkodą dla organizacji pozarządowych, które realizują działania pożytku publicznego, które na co dzień realizują wiele dobrych inicjatyw. No i też no, dzisiaj będą wnioskować o środki. Także musimy to zrobić naprawdę, naprawdę, bym powiedziała, z taką precyzją chirurga, żeby zadbać zarówno o transparentność procesu, o to, żeby środki publiczne trafiły tam, gdzie powinny trafić, ale z drugiej strony, żeby nie było to z krzywdą dla środowiska organizacji pozarządowych.
Ja pozwolę sobie dodać, że dzisiaj mamy taką sytuację, że większość programów została ogłoszona przez konkursy, została ogłoszona przez NIW w zeszłym roku. Niektóre z nich, jeden z nich na przykład został ogłoszony dzień po wyborach. One zostały ogłoszone wcześniej, niż to wynikało z kalendarza poprzednich lat. Domniemujemy po to właśnie, żeby zdążyć wydać środki jeszcze za poprzedniej władzy. Nie udało się to. Jedną z pierwszych decyzji pani minister było wstrzymanie konkursu PRO, po to właśnie, żeby nie dopuścić do sytuacji, gdzie na tych starych zasadach przyznawane są środki dla organizacji, często także politycznie związanych z środowiskiem, które rządziło Polską przez ostatnie lata. Jest wiele zmian, które musimy wprowadzić, które są de facto proste. No, przykładem jest to, że jeden z ważnych programów rozwoju instytucjonalnego, czyli taki program, który przekazywał setki tysięcy złotych na ogólny rozwój organizacji z bardzo niewielką ilością wskaźników, na przykład na pozyskiwanie sponsorów czy na zakup biur. On nie był opatrzony żadnym bezpiecznikiem co do długości funkcjonowania organizacji. Stąd mieliśmy bardzo wiele przykładów sytuacji, gdzie organizacje, które były zakładane na tydzień, 2, 3 tygodnie przed terminem składania wniosków, dostawały, czy terminem ogłoszenia konkursu, dostawały ogromne pieniądze, o których często organizacje z kilkunastoletnim doświadczeniem nie mogły tylko pomarzyć. A więc wprowadzenie takich bezpieczników, które na przykład sprawią, że organizacje z pewnym stażem mogą dostać, czyli takie, które już się wykazały, mogą dostać pieniądze na dodatkowy rozwój instytucjonalny, nie wymagają od nas bardzo długie procedury zmian, a jednak zmiana w przeznaczeniu tych pieniędzy będzie ogromna. To znaczy nie będzie mniej środków, ale jeżeli rozdystrybuujemy je w ten sposób, żeby znacznie większa część sektora odczuła tą zmianę. Organizacje pozarządowe pokazywały, że jest grupa organizacji, które bardzo często wygrywają konkursy, które praktycznie dostawały pieniądze w każdym możliwym konkursie i takie, które mimo szerokiego doświadczenia tych konkursów praktycznie nigdy nie wygrywały. Jeżeli zastosujemy, a zastosujemy transparentne, sprawiedliwe procedury, to nawet bez drastycznego zwiększenia budżetu sprawimy, że te pieniądze trafią do znacznie szerszej grupy organizacji.
Następne pytanie. Czy mają Państwo pytania?
Jeśli nie, to dziękujemy pięknie za obecność.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.